Kryzys w relacjach nie bierze się sam, jest skutkiem długofalowego spychania, załatwiania najważniejszych rzeczy oraz spraw dotyczących obu partnerów, jak również czasem e, ich dzieci, pod dywan. Dlaczego? Bo my boimy się zdrowej konfrontacji, sądząc, że po zdrowej konfrontacji my stracimy związek. To jest główne przekonanie, które nam blokuje zdrowe rozładowania napięcia oraz załatwienia bieżących spraw, bo jeżeli jako dzieci Państwo żeście obserwowali kłótnie rodziców, tak, to co to była za kłótnia? Tam nie chodziło o nic konkretnego, tam chodziło o to, żeby uzyskać przewagę oraz dowalić partnerowi. Więc mamy dwie opcje. Albo będziemy naszym partnerom dokopywać, dowalać, umniejszać im, degradować, poniewierać, krytykować, budować e, ściany oraz być bierno-agresywni, to my nie osiągniemy żadnego rozwiązania tego, co potrzebuje być zaadresowane. Natomiast jeżeli my przychodzimy do konstruktywnego dialogu, naszym celem nie jest ładowanie w partnera, naszym celem jest rozwiązanie bieżących spraw oraz nawarstwiających się problemów, ale do tego potrzeba przede wszystkim autorefleksji. To nie jest o mnie ani o partnerze, tak? Zero założeń. To nie jest po to, żebyśmy się zgadzali. My się zgadzamy na niezgadzanie, że możemy mieć zupełnie inne podejście do danego tematu i my chcemy nauczyć się być cywilizowani w naszej komunikacji. Inaczej, tak, nasza relacja się po prostu po niezdrowym konflikcie nie podniesie. Jeżeli przez nią przejechało czterech jeźdźców apokalipsy, to jest krytyka, to jest pogarda, to jest budowania ścian oraz defensywność, zaufanie zostało zaorane i partner nie będzie chętny, żeby o czymkolwiek z państwem rozmawiać. I jeżeli chcecie nauczyć się być człowiekiem nowej ery, to od dzisiaj bierzecie odpowiedzialność za słowa, jakie wychodzą z waszych ust, bo te słowa mogą wam odebrać szansę na prosperującą przyszłość, nie tylko tą relacyjną, ale każdą inną, bo miarą człowieka jest jego komunikacja, więc jeżeli ona jest bierna, bierno-agresywna, czy też <clears throat> zawiera w sobie ciemne socjotechniki do kontrolowania e, dyskusji, to nie będziecie Państwo spełnieni i szczęśliwi, będziecie winić za swoje niepowodzenia cały świat. Jeżeli chcecie wziąć odpowiedzialność, za swoją komunikację, to nie będzie komfortowe, bo będziecie potrzebowali nauczyć się zupełnie innego sposobu myślenia, jak również e, funkcjonowania, bo to, w jaki sposób wy komunikujecie na zewnątrz, jest odbiciem waszej komunikacji wewnątrz, no nie może być inaczej. I jeżeli zaczniecie się komunikować w zdrowy sposób, to przejdziecie przez trzy rodzaju, rodzaje kryzysu, które są nieuniknione. I to jest kryzys nowości. Okej, to jest nowe i inne i podniesie się wam gad z tyłu głowy i <laughs> będzie mówił, że nie, nie będziemy tak mówić, bo się ośmieszymy, okej? I tam wyjdą różnego rodzaju lęki, które do tej pory były co? Trzymane pod powierzchnią. I potem będziecie mieć kryzys osobistych wartości, tak? Z którymi przychodzicie do związku. Jak zobaczycie, o co chodzi w konflikcie tak naprawdę, no to y, będziecie mieć sporo przestrzeni do myślenia, w jaki sposób się zachowujecie i dlaczego wasza relacja z partnerem czy z innymi ludźmi wygląda tak, a nie inaczej. A potem skonfrontujecie się poprzez zdrową komunikację z rzeczywistym kryzysem i co wymaga natychmiastowej naprawy albo zakończenia. No nie można mieć ciastka i zjeść ciastka. My chcemy nauczyć się komunikować w taki sposób, jak komunikuje osoba empatyczna, która akceptuje ludzi tam, gdzie oni są, nie potrzebując ich fiksować, bo to jest zamach na cudzą konstrukcję, czego osoba empatyczna nigdy nie zrobi. Więc albo będziecie się Państwo tak, skłonni nauczyć zdrowych technik komunikacji, albo będziecie zbierać pokłosie swojej ignorancji. Link do warsztatu Mistrz Komunikacji Serca jest w opisie tej transmisji, jak również w moim profilu, jak również na stronie internetowej i możecie go nabyć, zmieniając swoje nastawienie, jak i komunikację, która zmieni, no nie może być inaczej, całą dynamikę waszej relacji bliższej, dalszej, z rodziną, z przyjaciółmi, z pracodawcą, z pracownikiem i przeniesie was na zupełnie inny poziom istnienia, jeżeli będziecie chcieli wdrożyć to, co ja proponuję. Do zobaczenia.